I wy możecie usłyszeć żywą Madonnę. Wszystkich abonentów Canal Plus zapraszamy do udziału w muzycznym konkursie. To, co widzicie i słyszycie, to nowy klip Madonny pochodzący z jej jeszcze ciepłej płyty, zatytułowanej No właśnie, wystarczy, że do 2 kwietnia odgadniecie jak, a weźmiecie udział w losowaniu płyt i kaset z tym właśnie nagraniem. Wtedy sami będziecie się mogli przekonać, czy Madonna jest zamrożona, czy wciąż płynie w niej ogień. Kartki pocztowe z odpowiedziami przesyłajcie pod adres Canal Plus.
Pewien kloszard staje się mimowolnym świadkiem zbrodni. Teraz musi uciekać, by samemu nie stać się jej ofiarą. Mordercy rozpoczęli obławę. Niewinni śpią w środę 18 marca o 20.
Welcome aboard, Mr. Lozano.
Na tym filmie nie zaśniesz.
Wieczór boksu zawodowego na żywo w Canal Plus. Piątek, 20 marca o godzinie 22:10. Kolejna walka w wadze ciężkiej Przemysława Salety.
Przemysław Saleta.
Pojedynek o Mistrzostwo Świata wagi półciężkiej WBO Dariusz Michalczewski, Andrea Magi. Czy Tygrys rozszarpie kolejną ofiarę?
Dariusz Michalczewski.
Boks zawodowy tylko w Kanale Plus.
Waleczne serce. Braveheart. Film obsypany Oscarami. Mel Gibson za i przed kamerą.
Scotland is free!
Unite the clans.
Opowieść o walce, buncie, honorze i zdradzie. Opowieść o miłości. Sophie Marceau w głównej roli kobiecej.
They'll never take our freedom!
Waleczne serce. Braveheart. W niedzielę 22 marca o 16:05. Koniec dowcipów o Szkotach.
Film raczej dla dorosłych.